Witajcie w nowym odcinku. Dzisiaj zrecenzujemy sobie Jeepa Willysa MB SAS albo SAS, jakby to przeczytał każdy normalny Polak. Bardzo fajny zestaw, pustynny. Tak naprawdę główną jego, nie jedyną, ale główną zaletą jest ten oto tutaj kościotrup, wyglądający na bardzo przyjaźnie nastawionego gościa. Obecnie to jest jedyny, z tego co się orientuję, kościotrup, który jest w oficjalnej sprzedaży w Cobi. Był kościotrup na pewno w tej serii, nie pamiętam jak się nazywała, ale była seria z potworami. Tam na pewno był kościotrup. Ten wygląda bardzo fajnie. Są tu dwie figurki, bardzo fajne, ale dobra, do tego przejdziemy później. Dzisiaj wyjątkowo nie będzie nam towarzyszyć piękne, naturalne światło, tylko sztuczne światło, gdyż aura pogodowa w Lublinie nie zachwyca i niezbyt sprzyja takim rzeczom. No jeszcze omówiłem sobie pudełko, tutaj mamy numer zestawu 2298, 180 elementów, 3 figurki, oczywiście skala 1 do 35, czyli ta lepsza. Z tyłu mamy zestaw od tyłu, zdjęcie historyczne, trochę informacji o samym pojeździe, o broniach, figurkę w 1 do 1 i dobra. Weźmiemy się za odpakowanie tego zestawu. Ok, źle nacinam, już to zauważyłem. Oj, no będzie chyba problem mały z tym, ale poradzimy sobie. Kurde. Okej, dobra. Chyba udało mi się to dostać do środka. Pakowane było 29 października. 10 października, 24, więc no dawno. Jak ja to nagrywam, jest 7 czerwca. Jak wy to oglądacie, powinien być 10. No i co, wysypię sobie zawartość. Pusto, pusto. I tak. Dostajemy małą instrukcję. Bardzo małą.
Dostajemy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. 9 woreczków z klockami. Gdzie jest tutaj ten... Nie mogę... O, tu jest ten kościotrup. No zobaczymy, co z tym będzie. No i co? Ja to składam, zobaczymy się po speed buildzie. Być może jakimś tam historię Jeepa Willysa wam zarysuję podczas składania, ale chyba nie. Zobaczymy. Dobra, no to ja składam.
Dobra, ja mam już złożony zestaw. Zaczniemy sobie go recenzować od klocków zapasowych. Dostajemy dwa klocki zapasowe. Są. Nie wiem, czy ten przezroczysty będzie widać. No, widać, dobra. Przejdziemy sobie od razu do tych dodatkowych elementów otoczenia. Tutaj już widzimy beczułkę. Fajna beczułka, prosta. Dostajemy też butelkę. Fajnie. Pistolet maszynowy MP40. Dwa hełmy. Jeden hełm angielski i to jest, jeżeli się nie mylę, a pewnie się mylę, jeżeli się pomylę, to to wytnę, to to jest Mark 1. Co? Nie wiem, no w każdym razie hełm brytyjski. Hełm niemiecki w malowaniu pustynnym, więc fajnie. No, powiedziałbym, że nawet gwóźdź tego programu, tego zestawu, dosyć mocny, czyli szkielet, któremu się ruszają ręce góra-dół i prawo-lewo, więc jest to bardzo fajne rozwiązanie. Bardzo mi się podobające. Te rączki, one bardzo szybko się wyrabiają i mi już chodzą bardzo leciutko, ale na początku one no, są dosyć podobne do tych od normalnych minifigurek.
Dobra. Dostajemy jeszcze taką wysepkę z palmą. Fajna palma. I z jednym elementem trawy. Fajnie, że dodają takie rzeczy do zestawów. Robi to taki... Dodaje to takiej imersywności, nie wiem. Dobra. Teraz weźmiemy sobie na cel figurki. Pierwszą figurką jest figurka takiego żołnierza SAS. Z tyłu niestety nie ma nadruków. Z przodu jest nadrukowany torsik. No taki podstawowy nadruk. On dostaje włosy i brodę nadrukowaną, a jako klocek. No i jest to według mnie dobre rozwiązanie, porównując na przykład do figurki, do której zaraz przejdziemy. W ręce dzierży on Thompsona. Bardzo fajna figurka. Dobra, przechodzimy sobie do drugiej i właśnie tutaj się pojawia problem, bo tą drugą figurkę jest tak ciężko tutaj zamocować, że trzeba prawie całego jeepa rozwalić, żeby zamontować tą figurkę, a i tak ona średnio leży, bo ma te długie nóżki. No ale cóż, on ma w ręce lornetkę, plus jeszcze... Dobra. Plus jeszcze dostaje... Zaraz. Tutaj ogarniemy to. Plus jeszcze dostaje bagnet. Bagnet, nóż. Tak. No i niestety jest to główka tego nowego typu. I ona wyszła mocno średnio. Nawet bym powiedział, że mocno. Ta broda nie wiadomo czemu tu się kończy. Nie może pójść trochę dalej. Ma fajną czapkę z właśnie znakiem SAS i ten znaczek jest, z tego co widziałem, nadrukowany krzywo. I nie tylko u mnie, bo jak oglądałem na przykład u Marcela z kanału Horyzonty Historii recenzję tego zestawu, to tam występował identyczny problem, że był przesunięty lekko ten znak. No szkoda. Dobra, i przejdziemy sobie do głównego tematu, czyli Jeepa. Zacznijmy sobie od oporządzenia na nim. Dostajemy dwie takie kamizelki. Chociaż to nie są kamizelki, to jest Takie z tej strony to wygląda jak spadochrony, ale a może to są spadochrony? Nie wiem. W każdym razie dostajemy dwie takie kamizelko spadochrony cosie. Dostajemy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć kanistrów na całym jeepie, tutaj na masce i po bokach przypięte. Tak jak było to zresztą w rzeczywistości. A z trzy karabiny maszynowe. Tutaj z tyłu mamy dwa karabiny maszynowe i z przodu jeden. Tutaj dostajemy, tutaj jest problem tego jeepa. Ten klocek, nie wiem, czy ja go dobrze zamontowałem. Wydaje mi się, że tak, ale on strasznie tutaj lata w przód, w tył, prawo, lewo. Więc tutaj jest problem. Dostajemy właśnie klocek z tym charakterystycznym dla tego pojazdu brakiem grilla. Na tyle dostajemy dwie dodatkowe opony, więc bardzo fajnie. I sam Jeep wygląda git, jak na skalę 1 do 35. Nie wiem, czy dało się to szczerze lepiej zrobić, bo już tutaj są mocno te... Jejku, nie mogę się wysłowić. Szczegóły. Są nieźle te szczegóły zaznaczone. Byłoby ciężko szczerze to lepiej zrobić w tej skali. Nie wiem, czy w ogóle by się dało. I ten zestaw dostajemy za 100 zł. No jest to już taka cena dająca do myślenia, czy na pewno chcemy się zdecydować na ten zestaw. Ale myślę szczerze, że warto, ponieważ może sam pojazd tego nie oddaje, ale dostajemy tutaj naprawdę bardzo sporo jakby elementów takich dodatkowych. No tutaj można przytoczyć te 5 kanistrów z benzyną, te wszystkie minifigurki, zwłaszcza szkieletona. Więc tutaj, no i ja myślę, że warto. Warto ten zestaw kupić. Przynajmniej raz. Dobra, teraz czy ja chyba wszystko, co chciałem, to powiedziałem. Teraz chwila na ogłoszenia parafialne. Ten film, jeżeli wszystko poszło dobrze, widzicie 17 we wtorek. Jeżeli wszystko poszło dobrze. Miejmy nadzieję, że tak. Tydzień temu nie było filmu, powinien być, ale nie ogarnąłem. Więc w tym tygodniu będą dwa filmy, bo na wtorek za tydzień mam już przygotowany film i ja bardzo chcę, żeby ten film pojawił się za tydzień, więc w tym tygodniu pewnie jeszcze wleci recenzja tankietki TK3.
No, świetny zestaw z kampanii wrześniowej. Teraz Cobi zapowiedziało 7TP, to może jest to zapowiedź, chociaż raczej nie sądzę, ale może jest to zapowiedź przyjrzenia się bardziej przez Cobi kampanii wrześniowej. Miejmy nadzieję. No i co? Trzymajcie się, cześć.